Kochanie! Kochanie, musimy porozmawiać. Dostałam dziwny mail. Wiesz coś o tym?
Mamo, o czym mówisz?
Pisze, że subskrybuję twoje konto na jakiejś OnlyFans? Co to za aplikacja? Dlaczego płacę co miesiąc 1000 złotych?
Mamo, to moja praca. Tworzę artystyczne treści, ludzie to doceniają.
Artystyczne? To raczej odważne zdjęcia. Co to ma wspólnego z sztuką?
No mamo, każdy ma swój sposób wyrażania siebie. To nowoczesna forma sztuki.
Aha, sztuka. Słuchaj, może ja też chcę dołączyć. Chcę zobaczyć, co to za sztuka, która kosztuje aż 1000 złotych miesięcznie.
Co? Mamo, proszę. Nie musisz. To naprawdę nie jest coś, czym chciałabym się dzielić z tobą.
Ale jak to? Jeśli tata to ogląda, to chyba i ja mogę, prawda?
Mamo, nie, po prostu nie. Tata to tylko wspiera moje projekty. To inny rodzaj fana.
Fana? Może i ja się zapiszę. Tylko żeby ojciec przestał cię tak hojnie obdarowywać, bo jak tak dalej pójdzie, to będziemy musiały sprzedać mieszkanie.
Mamo, daj spokój. To naprawdę nie jest coś, czym powinnaś się przejmować.